Cześć, a przed nami w remoncie kolejny ciągnik. Już w sumie widzieliście tego farmerka trzysta dwanaście z Turkiem. Yy, był pokazany na poprzednim filmie, ale do rzeczy. Co w nim jest do zrobienia? Yy, jak tu możecie zauważyć, ciągnik został już rozpołowiony. Uszczelniamy. Uszczelniamy tutaj wałki skrzyni biegów, bo jak widać jest oleju, oleju jest sporo. Tutaj leciało. Ja to Wam zademonstruję. Zobaczcie, jak tu jest mokro. To wszystko tutaj olej był rozbryzgiwany. A tu jak widać jest kałuża. E, wyciek mieliśmy z wałków sprzęgłowych, które wchodzą do skrzyni biegów. E, no i tutaj prawdopodobnie jeszcze leciało z tłoka od zasilania, e, włączania kosza womu. Też tutaj wymienimy te uszczelnienia. Tu jak widać uszczelniacz był suchy, tu nie leciało z tego. Rurki nieprzetarte. Tu pozmieniałem wszystkie te o-ringi zasilające dodatkowo. No i trzeba będzie wszystko ładnie wymyć i, i ma być dobrze. Sprzęgło w tym ciągniku było niedawno robione. Tarcza, tarcza jest, jest świeża. Jeszcze widać na niej tutaj napisy. Ogólnie tarcza jakaś no name, tu na niej nic tu nie ma. Jakie to firmy, nie wiadomo co to jest. No ale, ale jest dobra. Tarcza jest sucha. W tym ciągniczku yy, wymieniłem już wiązkę skrzyni biegów. Wiązka jest nowa. Już teraz może będzie słabo widać, albo już jest brudna, ale ogólnie założyłem nową wiązkę. O, tutaj może być widać po przewodach. Cała wiązka jest nowa. Tam peszle. Tutaj, tutaj. Wiązka poszła. Nówka sztuka. Stara oczywiście, jak to wiecie, w tych ciągnikach to było już było próchno. Kruszyła się ze starości. Co więcej, yy, robimy tu właśnie hamulce. No i odkryłem, odkryłem jedną ciekawą rzecz, yy, czego wcześniej mm, nie widziałem w tym modelu. Otóż ten model ma, ma hamulce mokre. Zobaczcie, jak, jak tu jest mokro, ile, ile stoi Cieczy. Tarcza, wszystko. Tutaj zostało zalane. Ona tak się kleje, że nie można rozdzielić. Zobaczcie, mokre hamulce. Rozumiem, Fendt Vario, tak dalej. Mokre hamulce, hamulce w oleju. No ale żeby w trzysetce farmerze takie rzeczy. No pierwszy raz, pierwszy raz to widzę. No ale nic, przerobimy, zrobimy tak jak ma być. Wrócimy do oryginału. Zrobimy hamulce suche, tak żeby to działało. Miało ręce i nogi. No i cóż więcej. W tym ciągniku też sprawdziłem turbinę. Było podejrzenie, że turbina ma luz osiowy, no ale z turbiną ogólnie wszystko jest w porządku. Jeszcze będzie służyć, będzie pracować. E, tu już wymieniłem z tyłu simering e, wałkową. E, a zalejemy do silnika nowy olej, filtr założymy. No i chyba było tyle z życzeń klienta. Pomału prace posuwają się do przodu. Jak rozbiorę dru- drugą stronę, to Wam pokażę, co się dzieje z drugiej strony. Czy również tam są hamulce mokre, czy tylko akurat z tej strony. Była taka ciekawostka. No i dobra. Szukamy części, zamawiamy i pomału przymierzamy się do składania. A tu zobaczcie stan wałka sprzęgłowego, od turbosprzęgła. Ten traktor ma dziewięć i pół tysiąca godzin. Sorry, wróć, niecałe dziewięć tysięcy godzin. No i zobaczcie, stan frezów wygląda w ten sposób. Ja wam tu pokażę, co tu się dzieje w turbosprzęgle. Zobaczmy, wyostrzy. O, tak to wygląda. No nie jest źle. Jeszcze, jeszcze pochodzi. O, tak to się prezentuje. No i teraz pytanie, czy te godziny mogą być prawdziwe, czy nie. No dziewięć tysięcy godzin też nie jest to mało.
Co o tym sądzicie? Ja, ja działam dalej. Czas na drobną aktualizację. Zobaczcie, już ciągnik jest społowiony. Już wszystko praktycznie jest podpięte. Zostało tylko dołożyć kolanko tutaj od wydechu. E, hydraulika, wszystko tutaj, elektryka podpięta. E, tutaj tylna prawa zwolnica złożona. E, została aktualnie rozebrana lewa strona. Zobaczcie również tarcza, wszystko mokre. Mokre pływa, druga jeszcze w miarę sucha. No ale tutaj teraz zmienimy, zmienimy tarczę na nowe. Tutaj jest rozebrane. Tam trzeba od razu zmienić uszczelniacz na nowy. Szczęki ogólnie suche, wymyjemy wszystko. Tu zobaczcie, jak mówiłem, nowa instalacja elektryczna już jest zamontowana, podpięta. Także cały czas postępy do przodu, działamy. Hmm, tutaj na hamulcu ręcznym okładziny dosyć, dosyć grube, suche. Tu nie będziemy tego ruszać, po prostu to się wyczyści, się zrobi, będzie dobrze. W silniku tym zostało jeszcze wymienić olej w silniku. Co tu jeszcze? A też, też uszczelniałem pompę paliwową na dźwigience, która daje gaz. Zdejmowałem całą tą górę nastawnika obrotów. No i tam wymieniłem o-ring. No i już, już niedługo ciągnik wróci do klienta i będzie służył bezawaryjnie w pracach, w pracach polowych, wiosennych. Dobra, ja działam, bo, bo czas, czas nagli, także. Jeszcze tu zostało w tym silniku yy, zrobić test pomiaru yy, ciśnienia sprężania. Yy, oczywiście tu zobaczcie, wymontowałem wszystkie wtryskiwacze już. Yy, zawinąłem przewody paliwowe szmatką, żeby po prostu to paliwem nie tryskało. Odpiąłem z pompy paliwowej przewód zasilający cewkę od gaszenia, od odcinania paliwa. E, tutaj, jakbyście zobaczyli, to już mam zamontowane w pierwszej głowicy króciec do pomiaru. Tutaj mam manometr. No i dobra, lecimy z pomiarem pierwszym. No, kręć. Dobra. Prawie dwadzieścia dziewięć barów. Nie jest źle. Dobra, wkładam na kolejną głowicę i, i patrzymy, co się dzieje. Teraz robimy test pomiaru na drugiej głowicy, na drugim cylindrze. No, kręć.
Jeszcze, jeszcze. Dobra. dwadzieścia osiem barów. Dobra. Kolejny. Już mamy zamontowane na trzeciej głowicy. Wam tu pokazać. Raz, dwa, trzy. Tu klucz pomiarowy. Tu mamy manometr. No i lecimy. Dobra, dwadzieścia osiem barów. Dobra, mamy punkt pomiarowy czwarty. No. Dobra, też dwadzieścia osiem. Jak widać, piąty, piąty cylinder, piąty tłok. Mierzymy ciśnienie sprężania. Dobra. No, trzydzieści może powiedzieć, prawie ma. Najlepszy. No i mierzymy szósty tłok, cylinder, manometr i lecimy. Dobra. dwadzieścia dziewięć.